<clears throat> Raz, dwa, jeden, jeden. Cześć wszystkim. Dawno mnie tu nie było, ale chyba wiecie dlaczego. Na początku chciałbym podziękować wszystkim, którzy mieli jakikolwiek wpływ na to, że udało się wygrać mi, a tak naprawdę nam w tym konkursie. Zacznijmy od początku, czyli od jury. Dziękujemy Łukaszowi od 20 metrów kwadratowych za to, że wybrał mnie do finału, za to, że trwał przy tym. Super. Dziękuję Maćkowi Budzichowi za to, że poparł mój projekt, a także lekkostronniczym za to, że byli lekkostronniczy. Dziękuję wam wszystkim, którzy wzięli udział tak naprawdę w całej tej akcji, czyli tak, komentarze, wysyłanie linków, lubienie tego, spam na różnych portalach. Tak naprawdę w to wszystko zaangażowało się tyle osób, dziesiątki tysięcy osób z całej Polski, że dla mnie było to coś nadzwyczajnego. No, tyle ludzi robi coś, tak naprawdę nie musi tego robić, ale chce. Ogromny ukłon w stronę Brzydkiego Buraka za to, że na swoim kanale zrobił filmik o kimś, kogo nie zna, obcej osobie, żeby pomóc mi. I dzięki temu przyszło do tego konkursu, a także do mojego filmiku dziesiątki tysięcy osób i także to było coś bardzo, bardzo fajnego. Ja się osobiście nie znam z Burakiem, nie znam go w ogóle tak naprawdę, a mimo to człowiek mógł pomóc drugiemu bez jakiejkolwiek zapłaty i po prostu tak, bo było fajnie, bo coś jest fajnego i warto zrobić coś razem. Także naprawdę dzięki wszystkim, którzy wzięli udział. Zainteresowały się tym wszystkim również lokalne władze, które <laughs> promowały to na swoich Facebookach, a także lokalne media. Władze i media spiły. Moje miasto. Wielkie, ogromne dzięki, szacun dla was za to, że udało się zrobić coś. Na początku w tym konkursie również mówię sobie, no tak, no człowiek z jakiegoś tam mniejszego miasta, nagrałem jakiś filmik, wygląda to okej, ale kurde, no czy to się w ogóle spodoba, a potem kto jeszcze się wstawi za mną w tym wszystkim, a się okazało, że cała Polska internetowa poszła w tą stronę i za to chciałbym wszystkim bardzo podziękować, bo teraz mam nadzieję, że wszystko potoczy się tak, jak sobie w głowie układam i że będę mógł za jakiś czas wam nagrać jakiś filmik, gdzie powoli będziemy pokazywać pewne etapy albo pewne rzeczy, które będą realizowane, ale w związku z tym wszystkim, że braliście udział w tej akcji, chciałbym się w jakiś sposób odwdzięczyć wam. I z tego miejsca dzisiaj mówię, że przez najbliższe 3-4 miesiące, maj, czerwiec, lipiec, zrobimy tak, że jeżeli jesteś użytkownikiem YouTube'a, masz swój kanał i potrzebujesz jakiegoś nagrania, nie wiem, głupi tekst, prosty, cześć, tu jestem ja, czy tam polecam mój kanał, wejdź tu, czy coś takiego, albo jak tworzysz cokolwiek, jakąś treść, która będzie prezentowana na YouTubie i na której nie będziesz zarabiał, w sensie, że jest to reklama typowo jakiegoś produktu, tylko po prostu potrzeba do twojego kanału, na tym kanale <laughs> oczywiście możesz zarabiać, to wal śmiało. Pisz tutaj na tego maila, który jest podany, tylko i wyłącznie na tego maila, z dopiskiem, napisz z dopiskiem konkurs Millennium. O. Ja będę się starał w miarę możliwości raz w tygodniu przeglądać tego maila i sukcesywnie podrzucać wam te nagrania. Oczywiście nie obiecuję, że nagram wszystko, ale będę się starał tyle, ile mogę. Jeżeli będziecie pisać właśnie pod tego maila, wystarczy jeden mail. Ja będę starał się go odwiedzać i w jakiś sposób podziękować społeczności tak naprawdę internetowej. Tym, dzięki czemu też również wygrałem, tak? Czyli jakimś stopniu, jakimś talentem, jakimiś zdolnościami, więc chcę teraz je dać wam za darmo, tak jak potrzebujecie. Korzystajcie, bo to się już nie powtórzy. 2 tygodnie temu miało miejsce wręczenie nagród. Dostałem taki metrowy czek i potem musiałem przez Warszawę się z tym i w tramwaju, i w autobusie, i w pociągu pod pachą targać. I ludzie, tylko spojrzenia, kurde, co to? 100 tysięcy? Millennium? Konkurs? 100 tysięcy? What the fuck? Nie wiedzieli, o co chodzi, ale <laughs> pomijając to, Millennium fajnie to zorganizował, było oficjalne wręczenie, mam krótki filmik z tego wręczenia. Później poszliśmy do restauracji i razem z innymi laureatami rozmawialiśmy, a także były tam władze Banku Millennium, osoby odpowiedzialne za organizację, a także agencja, która organizowała to 180 Heartbeats, ten konkurs razem z Millennium.
No i teraz
O kurczę, to rzeczywiście strasznie ciężko.
nieuchronnie zbliżamy się do finału wielkiej imprezy.
Pan Błażeja tutaj.
Gratulujemy wszystkim nagrodzonym dotychczas, ale no tak już w sztuce i w sporcie bywa, że dzieło najlepsze jest najlepsze.
Przybliż tam.
Zwycięzca jest tylko jeden. I świadczy o tym, o naszym szacunku i uznaniu dla tego twórcy i dla tego dzieła świadczy także ta kwota skromnie tutaj napisana przez naszego grafika. Także bardzo miło mi jest zakomunikować Państwu, że Oskar wędruje do pana Łukasza Pardy, autora filmu Głos, Moja pasja. Bardzo proszę.
Nasza sprawa do imponuje do zespołów rapowych, także podejrzewam, musimy pan zostawić swoją wizytówkę.
Aha.
Jak otworzy studio, to jakiś wspólny interes zrobimy.
Jasne, przecież. No jest tu parę zer, także się na pewno przyda.
Ja się raz gratuluję bardzo dziękuję.
Dziękuję.
Gratulujemy. Może jakby pan był uprzejmy jeszcze zostać na sekundkę tutaj, dobrze?
Przecież.
Bo i powiedzieć nam, na co pan wyda te pieniądze, bo to wszystko. Jeśli pan może oczywiście.
Nie ma pan takiego obowiązku, ale wie pan.
No może puśćmy jeszcze raz filmik. Nie, no jasne, jak wiemy wszyscy tutaj ten biznes i sprzęt dźwiękowy, profesjonalny, no kosztuje odpowiednio dużo i tak zarówno jak i mikrofony, jak i sprzęt, przedwzmacniacze, tak, jakieś miksery i samo wygłuszenie pomieszczenia i przygotowanie go, to jest naprawdę kosztowna sprawa i myślę, że na pewno te pieniądze się przydadzą i w ten sposób zostaną wykorzystane.
No to trzymamy pana za słowo, bo może coś powstanie dalej z tego.
No właśnie, właśnie.
Ja chciałem zaprosić wszystkich państwa, którzy otrzymali wyróżnienia z tymi...
Zróbmy sobie zdjęcie.
Ten.
Ja tak mogę jeszcze.
Mamy ten komputer gdzieś tutaj?
Ja wiem.
Może sprawdzić? Pan może sprawdzić to?
Dziękuję, gratuluję.
Dobrze, okej. Dobrze, zaraz, już. Dziękujemy Państwu. W związku z tym, że pojawił się członek naszego jury, to korzystając z Pana obecności, bardzo miło Pana witam. Zapraszam, żeby Pan dwa słówka powiedział o...
Ja oczywiście wybrałem sobie Błażeja i bardzo się cieszę, że udało mi się bardzo mocno walczyć o jego kandydaturę, ale i Lekkostronniczy, i Maciej Łudzich walczyli za swoje typy. Bardzo się cieszę, że jesteście tutaj, że dostaliście tę nagrodę. Ja mam nadzieję, że będziecie realizować, że A, rzeczywiście wykorzystacie te pieniądze na ten cel, o którym mówiliście, a B, że nawet jeżeli nie wystarczy wam powiedzmy te kolejne wyróżnienia na ten cel, to mam nadzieję, że będziecie uparcie dążyli do realizacji swojego celu i prędzej czy później je zrealizujecie, bo pamiętajcie, że tak naprawdę każdy kolejny dzień zależy tylko i wyłącznie od nas i nikt inny wam w tym nie pomoże, bo tak naprawdę w tym konkursie też sami sobie pomagaliście, żeby wygrać Bank Millennium, dodatkowo oczywiście to wsparł, więc wszystkiego najlepszego i mam nadzieję, że kiedyś spotkamy się na waszej drodze sukcesu.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy Panu bardzo. Gratulujemy jury profesjonalnej pracy i do
Myślę, że warto było wziąć udział w czymś, co nie dzieje się często. Społeczność internetowa się zrzeszyła i zagłosowała na mnie, w związku z czym chciałbym wam podziękować. Jeżeli macie jakąś potrzebę odnośnie jakiegoś w miarę prostego nagrania i jest to związane po prostu z waszym kanałem, walcie śmiało, jest mail podany. Mam nadzieję, że będziemy w kontakcie i za jakiś czas się odezwę z jakimiś innymi newsami albo z jakimś projektem, który może będę uruchamiał. Nie czytał Błażej Parda. Panda? Nie, nie, nie. Parda.